Co w mowie piszczy? Co w mowie piszczy?
Mniej więcej rok temu, na przełomie Starego i Nowego Roku, wyjaśniałam Państwu znaczenie i pisownię formuły życzeń do siego roku. Zachęcałam Państwa, żeby nie ulegali Państwo namowom, by do siego pisać łącznie, ponieważ jest to wyrażenie złożone z dwóch słów, do siego, w związku z czym całe życzenia do siego roku zawierają trzy słowa. Do siego roku można by przetłumaczyć na język współczesny jako do tamtego, do następnego roku. Mamy tu słówko siego, które jest formą dawnego zaimka si, który znaczył tyle, co dzisiejszy tamten. Dlatego też do siego piszemy rozłącznie. Jest to takie samo wyrażenie jak do tamtego. Jeśli więc w Wigilię, w Nowy Rok, czy któregoś dnia w okresie świątecznym życzymy sobie do siego roku, to pragniemy wszyscy spotkać się w tym samym gronie w przyszłym roku. Wielu z Państwa nie zgadza się ze mną i przekonuje, że jednak do siego należy pisać łącznie. Pani Jadwiga uzasadnia taką pisownię tym, że życzenia mają formę rzeczownika z przymiotnikiem, tak jak wesołych świąt, szczęśliwej podróży, natomiast od wyrażenia z przyimkiem do rozpoczynają się przekleństwa, na przykład do licha, do jasnej cholery. Do siego roku jest przecież życzeniem, a nie przekleństwem, a zatem zdaniem słuchaczki zawiera przymiotnik do siego, a nie konstrukcję ze słowem do. Pan Aldek i pan Adam przywołują dość rozpowszechnione wyjaśnienie, że forma tych życzeń wywodzi się od imienia Dosia, która miała szczęśliwy, udany, bogaty rok i do siego roku miałoby więc znaczyć dostatniego roku, udanego roku. No właśnie tutaj wtedy by się pisało to do siego łącznie. No ale tak nie jest. To znaczy prawdą jest, że teorie o tym, jakobyśmy sobie życzyli do siego roku na pamiątkę jakiejś majętnej Dosi, są rozpowszechnione, jednak nie mają uzasadnienia w faktach językowych. Te wskazują na to, co przed chwilą mówiłam, że do siego roku znaczyło kiedyś do następnego roku oraz że ze względu na to występuje w nim dawny zaimek si i w związku z tym do siego zapisujemy rozłącznie. Rację ma natomiast pan Jerzy Maciejowski, który pisze, że współcześnie, gdy życzymy sobie do siego roku, to nie zastanawiamy się nad pochodzeniem tej frazy i jej dawnym znaczeniem, lecz po prostu chcemy przekazać sobie życzenia szczęścia, zdrowia i wszystkiego najlepszego w nowym roku, co też niniejszym czynię. Do siego roku.